Film z kanału Szczęśliwej Rozwódki. Dziewczę się oburzyło, że nie podoba się Chińczykom.
Ну просто трешовые стандарты красоты в Китае.
Cóż, po prostu tandetne standardy piękna. Chińskie standardy urody są bardzo różne od naszych.
Стандарты красоты в Китае очень отличаются от наших. В Китае милота и невинность ценится больше, чем сексуальность.
W Chinach bycie miłą i niewinność jest ceniona bardziej niż seksualność.
В Китае есть два термина, которые описывают этот тренд.
W Chinach istnieją dwa terminy określające ten trend.
Лицо первой любви. Этот тренд идеализирует невинный, свежий, чистый образ девушки, которая больше похожа на первую школьную любовь.
Twarz twojej pierwszej miłości. Ten trend idealizuje niewinny, świeży, czysty obraz dziewczyny, która bardziej przypomina pierwszą szkolną miłość.
Обычно он подразумевает большие наивные глаза, маленький курносый нос, пухлые щечки и общую детскость черт лица.
Zwykle oznacza to duże, pełne naiwności oczy, mały zadarty nos, pucułowate policzki i ogólnie dziecięce rysy twarzy.
Второй тренд называется детское личико.
Drugi trend nazywa się twarz dziecka.
Данный тренд также культивирует инфантильный образ молодой девушки.
Ten trend także kultywuje infantylny wizerunek młodej dziewczyny.
Он включает в себя гладкую, бархатистую кожу, большие выразительные глаза.
Gładka, aksamitna skóra, duże wyraziste oczy i ogólnie rysy twarzy przypominające dziecko.
Вообще черты лица напоминают ребенка.
To jest postrzegane jako ideał młodości i niewinności.
Это воспринимается как идеал молодости и невинности.
Oba trendy zachęcają dziewczyny do wyglądania bardziej młodo i dziecinnie.
Оба тренда призывают девушек выглядеть как можно более юными и детскими.
Często stosowania makijażu i pielęgnacji skóry, fryzury, a nawet operacji plastycznych podkreślających bezbronność i dużą wrażliwość.
Часто прибегают к макияжу, уходу за кожей, прическам и даже пластической хирургии, подчеркнуть беззащитность и уязвимость.
Привет! Вот это очень хорошее и очень показательное видео.
Cześć, to jest bardzo dobre i odkrywcze wideo, a wiecie dlaczego?
Знаете почему?
Ponieważ dziewczyny z wspólnoty niepodległych państw, Europejki, Amerykanki są przyzwyczajone do tego, że wszystko można osiągnąć, gdybyś pokazała pierś, pupę, stanęła w korzystnej pozie itp., oddziałując na męski instynkt.
Потому что женщины СНГ, европейские женщины, американские женщины, они привыкли, что всего можно добиться, если ты показала титьки, попу, встала в выгодном ракурсе, да, и пробила мужчину на инстинкт.
A w Chinach, no cóż, to pewnie też zadziała, ale w większości to tam działa na chwilę.
В Китае, ну, может быть, это, конечно, работает, но по большей части это работает на раз-два.
A tak naprawdę ceniona jest ta niewinna uroda, piękna, nietknięta, aby być tą jedyną, prawdziwą kobietą.
Ценят действительно вот эту невинную красоту, прекрасную, нетронутую, чтобы была единственная женщина, а как девушка, как юный прекрасный раскрывшийся цветочек.
Taka dziewczyna jest jak piękny młody kwiat, który dopiero co zakwitł. To jest sedno.
Вот в чем дело.
A tu nagle oburzenie, no jak to?
И негодование, как же так, я говорю, относительно европейской внешности женщина, да, которая, ну, плюс-минус годами потаскана, уже как себя не машет, не штукатурит, ты уже не будешь выглядеть вот так юно и прекрасно, как азиатские женщины, девушки, потому что у них еще и азиатский генофонд другой совершенно.
Ona jest kobietą o europejskim wyglądzie, widać już na niej pewien upływ czasu. Pomimo makijażu nie będzie już wyglądać tak młodo i pięknie jak azjatyckie kobiety i dziewczyny, ponieważ one mają też zupełnie inną pulę genów. No i z tego powodu naszą komentatorkę po prostu rozerwało z wściekłości, że nie ma wzięcia na chińskim rynku.
Ну нет, чердак подрывается, как же так на китайском рынке не востребовано.
No cóż, musi się z tym pogodzić.
Смириться с этим.
Przeczytam wam jeszcze komentarze, jakie są pod oryginalnym filmem. Teraz YouTube znowu uruchomił taką ciekawą funkcję, że od razu można na polski przekładać. Warto czasem zajrzeć pod oryginalne filmy.
Jeden brzmi nieseksowny, ale tandetny lub też obskurny. Kolejny brzmi: niewinność ceniona była we wszystkich religiach i w wielu krajach. Jest taka zasada, ze swoimi zasadami nie pchaj się do cudzej świątyni. Kolejny komentarz brzmi: standardy piękna w krajach Wspólnoty Niezależnych Państw to bezbaszna. Basznia to takie potoczne nazwanie głowy. No i żeby cenzura YouTube'a puściła, to ludzie stosują takie sztuczki. Prosto utka. Utka to jest kaczka. Po prostu kaczka tłumaczy słownik, ale jest to podzielone na dwa słowa prosto tutka. Tak więc standardy piękna w krajach zachodnich to pozbawiona głowy prosto tutka. I 136 polubień ma ten komentarz. Kolejny brzmi, no w niektórych krajach na instynkt bardzo ciężko złapać. Kolejny brzmi, może zdziwione będą dziewczyny w Rosji i w krajach zachodnich, ale w Rosji to także jest cenione, tak jak i na całym świecie. Jeszcze jeden jest bardziej dosadny, no faktycznie. Komu jest potrzebna taka poobijana, używana kobieta z potrójnie podkręconym przebiegiem i przyczepką cudzych dzieci? Tu może wyjaśnię, jeśli ktoś będzie chciał zgłębiać internet rosyjskojęzyczny, tam funkcjonuje w tej chwili już taki skrót RSP, czyli rozwiedzionka z pricepą, rozwódka z przyczepką. Chodzi o rozwódki z dziećmi. Mężczyźni dzielą się doświadczeniami z takich relacji, z rozwódkami, z przyczepką. No i oburzenie pań w sieci jest, ponieważ te doświadczenia dla mężczyzn są głównie negatywne. Same kobiety z reguły nie chcą brać za towarzysza życia mężczyzny, który swoje dziecko wychowuje, natomiast całą ideologię usnuły, jakie to dobro jest dla mężczyzny, jeśli ona wniesie dziecko do związku. Zaznaczam, chodzi o ogólny trend, no oczywiście, że zdarzają się wyjątki. Może jeszcze jeden dłuższy komentarz przeczytam. W Stanach Zjednoczonych istnieje popularny gatunek TikToka, w którym kobieta jest proszona o ocenę siebie, a następnie oceniają ją przechodnie.
Zwykle ona daje sobie 10 punktów na 10, a przechodnie dają jej 5 lub 6. Powinniście widzieć jej wściekłość. Inne posuwają się nawet do ataków, bardzo je to denerwuje. Ja ze szkoły pamiętam, jak uczono mnie, że jeśli odmówisz dziewczynie, to rób to bardzo ostrożnie, przepraszając. Dziennikarka Nora Vincent przebrała się za mężczyznę w ramach eksperymentu i próbowała się zapoznać. Była oszołomiona, że odmówiono jej niegrzecznie i z kpiną, z chęcią urazy. Przecież to jest co innego. Skoro tu takie pogaduchy na koniec wyszły, to ja się podzielę pewną obserwacją. Uczęszczałem kiedyś do Szkoły Naturalnego Leczenia w Bydgoszczy i tam żeśmy mieli wspaniałego nauczyciela chińskich metod leczniczych. On tam był dwukrotnie dłuższy czas w Chinach i dzielił się różnymi obserwacjami, między innymi właśnie takimi obyczajowymi. Opowiadał nam, jak bardzo taktownie zwraca się tam uwagę na te osobiste sprawy, żeby nie urazić drugiej strony. Czy to mężczyzna, czy kobieta, jeśli chce poznać kogoś tam, ktoś się spodobał, to pytania zadawane są w formie przypowieści w rodzaju, czy gdyby jakaś dziewczyna zaproponowała tobie to i to, to co byś wtedy odpowiedział? Omawia się jakąś hipotetyczną trzecią osobę. No a zapytany w ten sposób mężczyzna odpowiada, no gdyby mnie jakaś dziewczyna zapytała, to być może i tak dalej, w zależności od okoliczności. Wtedy nawet w wypadku tej odmowy, to domyślnie wszyscy wiedzą, obie strony wiedzą, o kim się mówi, ale w razie odmowy nie rani się uczuć. To nam podkreślał ten nauczyciel, bardzo mi się to podobało. No to samo jest też w Japonii, z tego co wiem. Tam ludzie z zachodu, szczególnie z Ameryki, podobno nie wpuszcza się do niektórych klubów. Tam jest jakaś kultura gejsz i tych kobiet do towarzystwa. W każdym razie są takie przybytki, których w ogóle nie wpuszczają gburów z zachodu, bo ci nie mają pojęcia, jak się zachować. Także nawet taka sfera życia, której ogólnie nie popieram, stoi na zdecydowanie wyższym poziomie.